Witam, witam serdecznie na kolejnym gameplayu z Crysis trzy. Niestety jeden odcinek was ominął, a to dlatego, że coś się popierdzieliło znowu i źle mi skonwertowało cały gameplay. Udało mi się z tego jakoś zrobić intro na szczęście, natomiast no tylko tyle. Także trochę was to ominie. Teraz sobie pogramy na innych trochę ustawieniach.
Glimpse of the future.
Na innych troszkę ustawieniach, słuchajcie, bo M S A ustawiłem na... Gdzie mam iść? Tutaj, na, słuchajcie, na cztery razy, a nie osiem.
What's it going to take?
I powiem wam, że widać strasznie dużą różnicę na plus oczywiście.
What are you going to do then?
O kurwa.
Why don't you come out and face me?
Ale ich tu jest, ja pierdzielę. Skurwysyny. O, jeszcze masz jakieś pytania, gnoju? Tu są jeszcze to frajerskie pały. O, póki co? Wszędzie tu kurwa są. Dobra. Dalej, kurna, gnoju. Dobra.
Liberty Beam, sixty-one percent.
O nie to miałem zrobić. Nie to, kurde!
Power wormhole maximum extent.
Bierz tą giwerę.
S N S F warship. E T A twenty-five minutes.
Dobra. Jak ja tam wejdę? Tu nie wejdę? To jak mam tam wejść? Także słuchajcie, klatki naprawdę skoczą ładnie tutaj, tędy.
Power.
Eee, nam do góry. Dalej, kurna, idź po tych kamieniach, bo mnie wkurza to już, no. Ua, ua.
We triggered a fundamental change in our nature.
That's nice.
There was no other choice. We had to become them.
Nie no, kurna, dajcie. Dobra, gdzie ja mam iść? Tam do góry chyba, co? Co mamy za giwerkę? O! Zobaczymy. Come on. Nie no, snajperem dajesz. Nie, to ja wolę już to. Dobra, idziemy dalej. Coś, co się powtarza z pierwszej części, jak widzicie, też jestem jakimś tutaj blisko ich no, całego statku gniazda.
A mind carrier. I can use their power against them.
Hello? I'm here.
O kurwa, tutaj to raczej nie zejdę, bo jak z-, tutaj wejdziemy. Skocz! Ja pierdzielę, nie to. Dobra, nie to. Kurna mać. To moje chciałem tutaj, dawaj mi moją giwerę. Dobra. No i co, nie to znowu. No dlaczego? No, nie wiem, gdzie jest ta giwera moja. Dobra. Okej, nieważne. Jedziemy.
seventy-four. Fire Apex. Warship. twenty minutes.
twenty minutes. Dobra, dobra, gościu, nie marudź, kurna. Ja pierdolę. Trzeba to jakoś... Tutaj włazimy, tutaj włazimy. Dobra. Jestem? <laughs> Jestem. Jak widzicie, klateczki nie skaczą poniżej pięćdziesięciu, ładnie się trzymają, także tą grę tylko wygładzanie za, zabija, nic więcej.
You have something, Prophet. Something the Ceph will never have or understand.
Pięknie.
You're trying to tell me something, huh?
E.
You don't think charging the nanosuit is going to hurt you? Watch this.
Kurwa, ładuj. Ho, ho, ho! Yeah! Fuck off! Pięknie. Dobra, gdzie mam iść? Tu, gdzieś tam.
Liberty Beam now at eighty-one percent.
No i co?
Not protocol.
Dobra.
E T A fifteen minutes.
Mamy z głowy gościa. Gdzie mam iść? Jak tam mam się dostać? O kurwa, tu jest kolejna Franca. Francelizę. Czyżby gdzieś tutaj? Tędy? Czy źle idę? Chyba dobrze. No weźmy, zróbmy się. Nie mogę się niewidzialnym zrobić tą giwerą. Pięknie. Mamy już tutaj wieżyczkę moją.
Okej. Co? Mówiłeś coś? Naprawdę? To mi się podoba. Bardzo mi się podoba. Tam miałem gdzieś chyba pójść. Dobra. To chodźmy. Gdzie? Nie no, tutaj nie, no tam miałem gdzieś być. Nie wiem, powyłączam to też.
Another mine carrier nearby.
Dobra, tędy pójdziemy. Tędy też mogę iść przecież, prawda? Kur... Tam mam wejść, do góry samej. O, w mordę. A jak? Przepraszam bardzo. To tak się spytam. Ależ mnie wkurwiasz, gościu. Prosił cię ktoś, żebyś przeszkadzał mi? Raczej nie. Dobra. Przejdźmy tędy. Jak ja mam tam wejść? Tu. Dobra. Uff. Nie wiem, czy widzicie klatki Super V G A Precision. Jeżeli nie, to, to mówię wam. pięćdziesiąt jeszcze nie. No, teraz było czterdzieści pięć. Chciałem się pochwalić, że nie było niżej pięćdziesięciu. Haha. Ale skaczę do siedemdziesięciu ponad, także spoko. Karta daje radę. O kurde. Nie chciałbym się tutaj na nie w żadnym wypadku władować. O, tutaj są kolejne. Hello! Ślepa pało. Dobra. Okej.
You don't have a name.
Okay. I don't have a name. Yes, I do have a name.
Jesus Christ, look at you now!
No i? Gdzie? Teraz mam iść tam. Tam. A jak tam wejść?
You expect me to break because of what I've given up? Is that it? Let me show you what this machine can do.
Nie przejdę. Come on. Dobra. Wypadł. Baru. Kurna mać! Mnie wkurwiają te, no, wybuchające gówna.
Chodź tu. Frajer skapało, no. Dobra, gdzie ja mam iść? Eee, gdzie ta strzałka mi się pokazuje? Tam. Nie to! Kurna, to! Dawaj mi moją giwerę. O. Chodź tu, chodź. Tu nic nie można ulepszyć. To już jest tak najlepsze. Ops. Tutaj raczej tędy nie przejdę, a może tędy trzeba przejść. Czyżby? Czy nie? Tak jakby, nie? Dobra. U. Dobra. Idziemy. No i? Co? Fajnie. O, hello! Kolego. Jeszcze ci mało? Dobra. Teraz już ci wystarczy. Mam tam wleźć? Przepraszam. Nie. Na szczęście nie. Hmm. No nie, kurna, ja tam gdzieś muszę być. Jestem w złym miejscu, kurde, blade. Dobra, nie będę się pierdzielił. Będę od razu tutaj szedł. O kurde. Hello? My friend. I'm here. Ciężko trafić tym tym makiem. Ale za to jak już trafię, to jest moc. O. Chyba blisko końca gry jesteśmy, tak mi się wydaje, słuchajcie. Także gra jakaś super długa chyba nie będzie. Zmęczyłem się, biegnąc pod górę. Długa. A jak mam to zamknąć? Dobra. O kurde. Fucking hell.
Nieźle. Dobrze, nie będę tego pomijał tego. Słuchajcie, to chyba będzie na dzisiaj tyle z tego gameplaya. A później walkę z tym czymś sobie nagramy osobno. Także ja was bardzo, znaczy ja wam bardzo dziękuję i do następnego razu.